Dzisiaj chciałbym odpowiedzieć na pytanie Mateusza. Przesła, przesłał mi pytanko na Messengerze i brzmi ono tak. Ile zarobi na mnie pracodawca, jeśli mam umiarkowany stopień z uwagi na dziecięce porażenie mózgowe? Drogi Mateuszu, już odpowiadam. Musisz wiedzieć, że pracodawca pracodawcy nie jest równy. Dzielimy ich, ja ich dzielę na tych, którzy nie muszą płacić kar na P F R O N, nie płacą z urzędu, i ci, którzy muszą płacić kary na P F R O N. Czyli ci, którzy nie muszą, to jest ci, ci, którzy zatrudniają do dwudziestu pięciu osób na etatach, te firmy, a kary na P F R O N muszą płacić te firmy, które zatrudniają yy, więcej osób na etatach niż dwadzieścia pięć osób. Oczywiście płacą kary, jeżeli nie spełniają wskaźnika zatrudnienia osób niepełnosprawnych sześć procent. Dobra, zatrudnia cię pracodawca, który yy, obecnie zatrudnia dwanaście osób na etatach. Przychodzisz do niego, na co on może liczyć? No może liczyć na skromne tysiąc dwieście złotych dofinansowania z P F R O N do twojej pensji. Yy. No i nic więcej. No, są jeszcze jakieś dofinansowania do miejsc pracy, ale tym, tymi sprawami się nie zajmuję. One, one są, ale to jest tak jak z Yeti, słuchajcie. Wszyscy o nim mówią, ale nikt go najczęściej nie widział. Jeżeli jakaś firma dostała dofinansowanie do miejsca pracy osoby niepełnosprawnej, niech się do mnie zgłosi i, i omówię ten temat. Dobrze. Jeżeli zatrudnia cię na przykład firma, płatnik kar na P F R O N, która zatrudnia sto pięćdziesiąt osób, to wtedy nie dostanie do ciebie dofinansowania i powiedzmy zatrudnia, ma wskaźnik zatrudnienia jeden procent. Wtedy może sobie odliczyć miesięcznie na ciebie trzy razy dwa tysiące trzysta. To ile będzie? Prawie sześć tysięcy dziewięćset. To jest takie w przybliżeniu. Dlaczego? Bo masz dziecięce porażenie mózgowe, a tak jak w jednym z odcinków mówiłem, jest to schorzenie szczególne. Ale gdybyś nie miał tego zaświadczenia albo nie miał schorzenia szczególnego, w rozliczeniu z P F R O N firma by cię mogła potraktować jako jedną osobę, czyli teraz dwa tysiące trzysta złotych. Dobrze, ale jeżeli ta firma, czyli może ci potraktować jako sześć tysięcy dziewięćset, ale jeżeli ta firma będzie zatrudniać coraz więcej osób niepełnosprawnych i przekroczy yy, wskaźnik zatrudnienia sześć procent lub się go zrówna, to jak ona na tobie zarobi?
To będzie cię uwzględniać w, roz-, w rozliczeniu z P F R O N dwa tysiące trzysta, nie zapłaci kary, plus może otrzymać jeszcze dofinansowanie do twojej pensji w wysokości tysiąca dwieście złotych. To dwa tysiące trzysta plus tysiąc dwieście, nie wiem ile to wychodzi. Przygotuję dla Was taki specjalny odcinek i omówimy sobie kalkulator pracodawcy. Na przykład dostajesz pensję, ktoś na, yy, yy, jakaś firma yy, ma na ciebie odpis sześć tysięcy dziewięćset, płaci ci pensję trzy tysiące pięćset, to obliczymy sobie, ile, jaką część przeznacza na twoją pensję, a ile zostawiają sobie, yy, yy, ile firma zostawia sobie pieniędzy w kieszeni. No na przykład albo ktoś jest niewidomy i dofinansowanie do jego pensji wynosi ile? trzy tysiące sto pięćdziesiąt. Zobaczymy, ile, ile taka mała firma, płacąc takiej osobie trzy tysiące dwieście, zostawi sobie z, z tych dofinansowań ile pieniędzy w kieszeni, a jaką część przeznaczy na pensję pracownika. Serdecznie pozdrawiam i do następnego razu.